Kontakt front.
No to
Mhm.
Snajperzy na prawo.
Mhm, chwilę, bo mi
mogłeś powiedzieć lewa.
Mam cel na jednego.
Na którego?
Za sandbagami.
Hold, ile macie tego, ile macie tam ludzi?
Hełmie.
Dodatek. Widzą mnie.
Widzę dwóch, trzech.
Wchodzę na wyższą pozycję.
Trzech i może jeszcze możliwie czwarty.
Poprawiam kolegę, jest ich czterech.
Okej, boys, pick your targets.
Wait! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ja myślę, że pięć nawet.
Poprawiam wszystkich. Jest ich dokładnie pięciu, potencjalnie sześciu, bo coś mi mignęło pod siatką maskującą.
Pięciu. Mhm.
Okej, fucking pick your targets.
Chwila.
Biorę tego przy ognisku w beczce z hełmem metalowym.
Okej.
Hełm prawa mój.
To ja w takim bądź razie pozbędę się tej grupki trzech z przodu. Przy ognisku.
3, 2, 1, wykonać. All clear?
Okej.
All clear.
Here.
Okej, wracamy do patrolu.
<clears throat> Halt! Wszyscy halt na chwilę z mojej prośby. Okej, wracamy.
Ruda, jak tam na tyłach? Nikt się nie zgubił?
Czysto? Nie wszyscy są.
<clears throat> Ładna ta wyspa, jakby na to nie spojrzeć.
Weź taki klimacik.
Poza tym, że wszędzie masz wojnę domową.
Tylko zimno trochę.
Piździ strasznie.
Nie takie rzeczy się przeżywało.
No jak jesteś
No ja tam się akurat nie wypowiadam, przecież to nasze środowisko, Ebrów.
nadmorską. No może nie nasze, jak wszędzie masz morze.
Troszeczkę.
Czy tam ocean.
Wasze może nie.
<laughs>
Ja tam lubię pływać.
Ale może moje.
No ja tam bardziej wolę góry.
Ja tam lubię pływać.
Ja tam bardziej wolę góry.
Ja tam nie lubię pływać, bo się utopię jeszcze co wtedy.
Góry też masz. A ty, Ruda, co też furasem jesteś?
Znalazła się.
Nie.
Daję, ale cię pocisnął, powinnaś go za to zabić.
Jeszcze.
Ale korsiarę, która lubi pływać, więc wiesz.
Tak. Serię w plecy, serię w tył głowy.
No. O, wieża radarowa.
Jak to wszystko się skończy, może to podejść na wczasy.
No.
Jeżeli się skończy.
Wiesz co, nie wiem, czy byś chciał wracać do miejsca, gdzie zabiłeś tyle osób.
Imagine.
Jakby wiesz, takie spokojne życie po czasie to...
Imagine, nie wiem.
Nie, weź.
Co?
No.
Możemy być tu zapamiętani albo jako zbrodniarze wojenni, albo jako bohaterowie narodowi.
Kto na ciebie patrzy jako zbrodniarz wojenny?
I szczerze nie bardzo mamy na to jakiś wpływ.
Bo jedno albo drugie.
Bardziej się chcę ciebie zapytać, kto o nas mówi jako zbrodniarze wojenni. Nikt tutaj nie jest dobrze do nas nastawiony.
Naprawdę?
Masz po jednej stronie RLF, a po drugiej stronie paramilitarię.
A cywile?
A widzisz tu jakiś cywil?
Widzisz cywili?
Cywili prawdopodobnie dawno już.
Przecież wyewakuowaliśmy kurwa cywili przez w ciągu ostatniej operacji Viper. Cały kurwa koncept operacji Viper to była ewakuacja cywili z wyspy.
To jedna rzecz, a druga rzecz.
A reszta z nich zaciągnęła się do RLF-u i zbiera wszystko, co zostało.
No czyli masz rację, w sumie to nikt nas tu nie lubi.
No, to prawda.
Niektórzy z nich, ci co nie chciało im się, ci co chcieli zarobić, zostali tu i po prostu są pseudo co nie pseudo neutralni.
Czy zarobić?
Totalnie not Sigma.
Ja bym bardziej, powiedziałbym bardziej dla w sumie sentymentu, to niektórzy to pewnie zostali.
Kogo to masz za sentymentu do miejsca, gdzie
Dzień jest.
O, ja znałem paru takich, co kurwa tu bez
dalej jest jaka... To jest...
Ale co,
sentymentu zostali.
jakbyś miał na przykład dom gdzieś.
Nie zatrzymuj się do kurwy biedy.
Albo...
O.
Nowy wrócił.
A <clears throat>
No to chyba naprawili, bo teraz się nie psuje, to jest dziwne.
Bez głowy.
co do jeszcze tych, co tutaj zostali, znaczy zostali, nie wiadomo jak teraz, ale była historia wojowników. Śmiesznie mi się mówi słowo wojownik.
To się oni...
Nie, w sensie Kowalski powinien kojarzyć.
Ten sławny, co kurwa ujebał oddziały RLF-u samą bronią snajperską? Takim Deer Hunter taki?
Jeden, drugi, albo ten, co żeśmy go spotkali i zapierdalał z podpierdoloną GPNV 18, kurwa.
Pamiętam, pamiętam.
Bro was fucking cool.
Imagine hugging like that. Dobra, tu w prawo odbijcie, szukamy jaskini. Skupcie się.
No.
Gdzie masz tę opinię?
Jaskinia główna.
Front, kurwa, godzina 12.
Dobra, w takim bądź razie
A faktycznie.
takim bądź razie Combat Silence.
Yep. Nowy QSC, damage, external perimeter, reszta za mną do wejścia.
Jest Swerpel.
Na górę poszłem.
Aż tak? Po co?
No, żeby mieć lepszy widok.
Dobra, to niech ta trójka tu zostanie.
Czysto. Dobra, mamy anomalne zjawisko. Lewitująca lampa naftowa.
Może na jakiś drut jest powieszony, jakiś haczyk to jest gdzieś wkręcony? Nie, no nie widać.
Dzwonić po kolegów z różnych dziwnych Nie, nie, pierdolę, to dziś ja się dziś nie odzywam.
Nie, no Kowalski, uważam, że tamto coś to jest dzieło kosmitów. To jest na to dowód.
Ja myślę.
Tu byli
I want to believe.
Ja myślę.
foliarze.
Dokładnie.
Teorie foliarskie.
Ej, Swerpel!
Co jest?
Patrz na wprost, ale fajna ta wyspa.
Uwaga, wychodzimy.
A no.
Yo!
Co jest, chłopaki?
Nie, widzimy zajebistą wyspę.
Mogę wejść zobaczyć?
Nie.
<laughs> Life is brutal.
To tylko dla kagerów.
Dobra, zejdźcie tu do nas. Wracamy.
Nie no, później ci pokażę, najwyżej zdjęcie zrobię.
Ta sama formacja.
Czekaj, zdjęcie robię.
Idziemy w prawo i ten, w dół. Pizda ogień.
Tak.
Thug life. Nie, będzie jakaś akcja medyczna, rozwojowa, złamana kostka czy inna pachwina.
<laughs> Nie, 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 nie tym razem.
Panie generale, bo skręciłem sobie kostkę.
Okej, dobra, w takim bądź razie pole minowe, ja?
<laughs> No, zaraz będzie ten granat na żyłce.
Ej, w lasach granat przy drzewach to jest naprawdę dobra taktyka akurat.
Tak zwany granat Grzesia.
Dobra, tu w prawo do doliny, rozstawić się ten, long call to zróbmy.
Okej.
Dobra, DMR-y, góra, topside, wysunięte pozycje obserwacyjne.
Ale ja pierdzielę, nie wiem, ja
Zdajcie mi raport, co się dzieje dalej, na północ.
nie potrafię identyfikować swojej postaci.
Dobra, mi mina pierdolnie pod nogami i tyle będzie z tego wszystkiego. Przysięgam na Boga, kurwa, Ojca Wszechmogącego. Dobra. <clears throat> No.
Bida i cicho jak makiem zasiał.
Dobra, bo ja mam ciekawe rzeczy. 1.8 do 1.1.
Słucham 1, 1, słucham 1-8.
W takim bądź razie z mojej pozycji, jeśli będziemy się dalej kierować na północ, w stronę dołu, napotkamy kampa, trójeczkę, a poza tym to ani żywej duszy.
No spoko, możemy sprawdzić. Możemy sprawdzić, co się dzieje na tym kampie.
Zostać na pozycji?
Potwierdzam, zostań na pozycji.
Okej. Swerpel, zrotuj do mnie.
Przyjął.
Ami do mnie.
O, idę.
Kowalski, w momencie, w którym Swarpel do mnie zrotuje, my się przeniesiemy dalej na północ, na następne wzgórze i z tamtej
Gdzie jest Kowalski? Gdzie jest Kowalski?
Okej, Pink Spikes, widzę cię.
pozycji będziemy obserwować.
Tu jest.
Dobra, widzę, że broń ci się nadaje, zapierdalasz na front, na direct east od naszej pozycji, robisz overwatcha na drogę. Robisz overwatcha na drogę, ok? Oznaczam ci pozycję na ataku.
Mam zapierdalać, przepraszam bardzo.
Jestem.
Oznaczam ci pozycję na ataku.
Dobra, dawaj rotujemy tam w tamtą stronę, w okolicy północy bardziej.
Tam się ustaw.
O, dobra.
Tam się ustaw i tam ten.
Dobra.
Tylko się nie zgub po drodze.
Tylko w miarę szybko.
Nie zgubię się.
Reszta za mną.
Jestem zajebistym logistykiem.
Trzymaj się. 1-8 tu 1-1.
Zgłasza.
Mamy ruch na obozie 4.
3. No, nie mamy.
Copy, copy.
To jest 3? Bo pamiętam, jak szliśmy na dół, to ktoś.
To jest 4.
No właśnie.
Pogódźcie się.
No, ty nas tu nie słyszysz.
Jest na pozycji.
Swerpel, masz czat? Voice chat?
Problem nie.
No.
Ja mam.
No to ja bym sobie pogadał wtedy ze Swerpelem taka.
Dwóch tam.
Widzisz, jaka ładna zielona, tak?
No. <laughs>
Top, top.
Clear.
Okej, dropnij niebieski na wejściu.
Czy to jelony?
Dobra, compound jest czysty. Tak czy nie? Co jeszcze? Jeszcze jeden budynek.
No. A nie, ty kurwa, da się.
Dobra, ekipa.
Ty, oj brów, patrz.
Idziemy. Możecie przestać?
O drzewo da się oprzeć.
O.
Kolapsujemy się na wejściu do wioski. Tutaj zaraz wam pozycję oznaczam na ataku, standby.
Okłamałeś mnie.
O, no patrz.
Okej. No to co? Ta sama konfiguracja co poprzednio. Idziemy. Na kierunek wioska. Pójdziemy tutaj. Wrócimy się do Rudej.
Chyba.
1-8 jak tam?
Git, za wami.
Super. Ruda tu, brawo 1. Idziemy w twoim kierunku, nie odjeb nas, jak przyjął.
Halt z mojej.
Halt. Nie widzę rudzielca na ataku. Koncepcja padłej radio. Oj, spróbuję wywołać.
Chwileńkę. Coś mi nie chce łapać sygnału to Motorola.
Pierwsza dwójka, Radmek, rura na lewo na górkę, sprawdzić, czy jej tam nie ma.
1-8 do Rudej, codename Ruda, zgłoś się, w tym momencie raz. Jeśli nie możesz mówić, daj sygnał 3 razy radiem. Jeśli nas nie słyszysz, to nas nie słyszysz. Powtarzam komunikat, jeśli nie możesz mówić, daj sygnał 3 razy radiem. Dobra, <clears throat> brak kontaktu. Prawdopodobnie wyłączone radio albo zniszczone.
Aj, kopii, jak chłopaki nic nie znajdą na tej pozycji, to zaczynamy się martwić.
Górka wygląda czysto. Spróbujemy przejść kawałek jeszcze dalej.
U dołu jej nie ma.
Dobra, to nie wygląda dobrze.
Mamy noc.
1-8, zrotuj na prawo z dwoma osobami za tobą. Przeleć się lasem, tym co jest tutaj w dolinie, oznaczam na ataku. Sprawdźcie, czy jej tam nie ma. Dojdźcie, spróbujcie zrotować tak potem na wioskę. I my będziemy kontynuować trasę patrolu wzdłuż drogi domkiem KP i dalej w kierunku większego jeziora. Pasuje?
Przyjął.
Okej.
Przyjął. Ale nie poruszamy się.
Noc down.
Osoby za mną?
Noc down, air strobe up. Idź na 15.
Bo dla wrogów
Okej, moja ekipa zbiórka na górze.
Ja swojego stroba nie widzę.
Nie skyline'ujcie się, kurwa jego mać. Szykować się do przejścia przez ulicę.
Ostatni.
Brawo 8, brawo 1, status.
Jak na razie brak, planujemy gdzieś dalej. Będziemy powoli się kierować w stronę wioski, jednakże będziemy także przeszukiwać teren wokół ostatniej znanej pozycji Codename Ruda.
Copy all. One out.
1-8 do 1-1.
Bo dosłownie jak nie istnieje to
1-1 na odbiorze.
Słyszymy helikopter. Nie mamy pewności, czy to nasz. A możemy wiedzieć coś na temat lotów ostatnich? Z bazy bądź coś takiego.
Halt. Brawo 8, tu Brawo 1, nie mam informacji na temat żadnych przyjaznych helikopterów na terenie strefy powietrznej.
Mhm, przyjął, będziemy uważać.
No, korekcja w terenie działań.
Ostatni. Tak.
Dobra, przeszukujemy ten las.
Z latarkami IR czy bez?
No, ta.
Żeby tak nie było.
Podejść pod jezioro?
Obejdziemy je dookoła.
Przyjął.
1-8 do 1-1. 1-8 do 1-1 zgłoś.
W wąskim radiu też.
1-1 odbierz.
Na odbiorze.
Okej. <clears throat> Generalnie widzę na atak, że cały czas poruszacie się z dala od nas. Mamy do was nadganiać, czy jednak na spokojnie przejść i przeszukać całe to miejsce?
Stand by. Halt. To.
Kto strzelił?
Fuck, to osłon. 8 tu 1, we may have troops in contact.
Przyjął, nie zmienię, okej. W takim bądź razie będę się poruszał wytycznymi ostatnimi.
Okej, odpowiadam na pytanie. 8 tu 1. Kolapsujcie się do naszej pozycji.
Pierwsza? Przyjął, przejdziemy sprawdzając teren.
Dobra, pizda ogień, idziemy dalej.
Skąd w ogóle padł ten strzał?
No idea. Stroby off. Kurwa, że ja już o tym wcześniej nie pomyślałem. Rozstawcie się, tak żeby pokryć cały ten las. 8 tu 1. Obchodzimy jezioro całe dookoła.
Widzicie coś?
Informacja dla wszystkich na radio.
Nic.
Dzień nastaje.
Żywej duszy.
Dzień.
Wydaje mi się, że potencjalnie może mu neta wywaliło lub coś, nie wiem.
Ja pierdzielę.
8, Boże, 1.8 do 1.1, zgłoś.
Zgłaszam.
Zauważ też to, że patrz, żadnych strzałów, nie nic, jak kamień w wodę, cisza.
Potwierdzam.
My mieliśmy jeden przecież.
Niepokojące.
Dostaliśmy jeden strzałem w pysk, brak rannych. Zasadniczo nie wiem, co to było.
Okej.
Patrolowy, patrolowy. Nie zjebcie się stąd.
No ja staram się nie zjeb.
Też.
Jaskinia.
Bo
Potwierdzam.
On me.
I dwa.
Okej, lewa komora czysta.
to prawa. Nie, lewa, co ja gadam, sorry.
All clear.
Clear.
Gdzie ona się podziała?
Brawo 8, tu brawo 1. Przeszukaliśmy małą jaskinię przy jeziorze. Nadal brak śladu po naszej zgubie.
Był.
Dobra, rozglądajcie się tu po lesie. Może ją gdzieś znajdziemy.
Ja bym spróbował wejść na górę i ją poszukać.
Może dezercja?
Może jakiś ruch zauważę.
Nie, to do niej niepodobne.
Trudno powiedzieć. Pamiętaj, <clears throat> że te okolice wyzwalają w ludziach najgorsze.
Zatrzymam się aż bliżej ciebie.
Kowalski?
Co?
Czy mamy w okolicy jakiegoś drona z kamerą termowizyjną?
Neguję. Baza tu Bravo 1, zgłoś się. Kontakt!
Kolejny strzał!
Mi...